Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie zaprezentuję Wam router od Fritza. Jest to FRITZ!Box model 6850 LTE. Tak wygląda jego opakowanie, a tak wygląda sam router. Niech Was nie zwiedzie, on nie jest niebieski, ma po prostu taką specjalną folię, którą w tej chwili ściągnę. To jest nowość, słuchajcie, i to nie tylko nowość u mnie na kanale, ale również nowość na rynku, dlatego jeszcze folia, opakowanie i tak dalej. Słuchajcie, to urządzenie, ja nagrywam film w grudniu 2020 roku, to jest nowość, ma kilkanaście dni może na naszym rynku to urządzenie. To urządzenie, jak mówię, dopiero wchodzi na nasz rynek i już mogę Wam powiedzieć, że spełnia wszystkie te założenia, które Fritz ma w swojej polityce i wszystkie te założenia, które były widoczne w poprzednich modelach. Jakie to są założenia? Jeden router do wszystkiego. Ten router odpowiada potrzebom nie tylko klienta biznesowego, ale również klienta domowego. Za chwilkę Wam troszeczkę więcej o tym opowiem. Jeżeli chodzi o wygląd, słuchajcie, ten router niczym nie różni się w wyglądzie oczywiście od całej rodziny routerów FRITZ!Box. Ma dwie białe antenki, to są antenki do LTE, ponieważ ma ten router wbudowany moduł, ma wbudowany modem LTE. Tutaj jest widoczna, zobaczcie, karta, tą kartę wkładacie. No i jest antena pierwsza, druga, które to anteny możecie wykręcić w ten sposób i dołączyć oczywiście anteny zewnętrzne. Jak już na moim kanale pokazywałem Wam routery Fritza i jak to z Fritzem bywa, słuchajcie, oprogramowanie tego routera jest w aspekcie sieci LTE rewelacyjne. Parametry, jakie tam możecie sobie sprawdzić, skonfigurować, są na najwyższym poziomie i naprawdę routery, które mają półkę cenową dużo wyższą, często nie mają pewnych funkcji, które ma właśnie Fritz. Oczywiście oprogramowanie jest w pełni spolszczone, więc nie ma problemu, żeby się w tych wszystkich niuansach technicznych gdzieś tam odnaleźć. Dodatkowo do każdej opcji jest cała podpowiedź, samouczek, który pomoże. To nie są jakieś specjalne pliki, po prostu jest na stronie zawarta informacja, co dana funkcja wykonuje, pełni i tak dalej. Nawet słuchajcie, w takim module dotyczącym pomiarów sieci LTE macie podane przedziały, w których dana wartość powinna się znajdować. Jeżeli macie Jakieś odchylenie poza tym przedziałem, no to już są pewne nieprawidłowości, które należałoby zgłosić albo po prostu poprawić. Słuchajcie, router wygląda w ten sposób. Jak wspomniałem, on wizualnie nie różni się zbytnio od swoich poprzedników. Ma z tyłu czteroportowy switch gigabitowy, każdy port jest gigabitowy, ma wejście FON i słuchajcie, to jest wejście analogowe, to jest wejście analogowe, ma LTE, czyli nie ma tutaj modułu WAN-owego, takiego typowego, że podłączacie sobie tutaj kartę, wróć, kabel ethernetowy czy ADSL-owy. Nie, to jest router tylko i wyłącznie do sieci LTE. Rewelacyjna odpowiedź dla wszystkich operatorów. Słuchajcie, teraz operatorzy idą głównie w Huawei albo tego typu podobne routery, pomijając Fritza, a Fritz daje naprawdę dużo ciekawsze parametry niż tamte routery. No, ja tu nie chcę robić żadnej antyreklamy w żadnym razie. Po prostu porównuję sprzęt. Dlaczego? Dlaczego akurat tak powiedziałem, i co w ogóle ma konkurencja, co ma Fritz? Słuchajcie, dobra, zobaczmy sobie jeszcze na opakowanie. Co ma Fritz? Wi-Fi kategoria piąta. No, to też ma konkurencja. 866 megabitów plus 400 megabitów, 1200 megabitów. To też zaczyna mieć konkurencja. LTE, OK, jest. Ale co dodatkowo? Mamy usługę telefoniczną, a tego już konkurencja na przykład nie ma. Usługę telefoniczną i specjalne telefony, słuchajcie, dekty, które możecie dokupić do tego zestawu i w takim połączeniu, w takiej konfiguracji, słuchajcie, macie praktycznie załatwioną kwestię biura, czy nawet kwestię sieci telefonicznej domowej. Oczywiście te sieci domowe, telefoniczne, standardowe, stacjonarne, na kabel, czy tam telefony bezprzewodowe gdzieś tam ze stacją jakąś nadawczą, to już powoli zanika, aczkolwiek w świecie jeszcze funkcjonuje. Nie tylko wszystko opiera się o telefony komórkowe. Szereg domów widziałem, gdzie telefonia stacjonarna jak najbardziej jest wykorzystywana, ale w firmach to jest dalej podstawa, słuchajcie. Komórki fajna rzecz, ale w firmach jednak telefonia jest połączona. Zwłaszcza że ten router ma wbudowaną całą centralkę telefoniczną. Tu jest nie tylko automatyczna sekretarka, ale tutaj jest bardzo dokładny rejestr połączeń przychodzących, wychodzących, odebranych, odrzuconych. Też naprawdę bardzo dużo rzeczy możecie zweryfikować w oparciu o ten router. Oprócz tego odpowiedź na potrzeby klienta domowego, jak również potrzeby klienta takiej małego biura, To na przykład specjalne oprogramowanie, które po pierwsze możecie zainstalować na komórce i zarządzać tym routerem, a oprócz tego, słuchajcie, wbudowane takie rzeczy jak serwer multimediów, jak serwer SFTP, gdzie macie uwierzytelnianie połączenia nie tylko za pomocą hasła, ale również specjalnie wygenerowanego certyfikatu na stronie tego Fritzboxa, czyli wchodzicie w konfigurację, konfigurujecie, ściągacie sobie certyfikat, przesyłacie go i cyk, konfiguracja jest automatyczna, bezpieczna i z każdego miejsca na świecie możecie zalogować się do ustawień, do plików swojej firmy. Oprócz tego, słuchajcie, ma port USB. Możecie go skonfigurować jako USB 2.0, 3.0 i tutaj jest taka specjalna funkcja, którą pokażę Wam w osobnym zupełnie filmie. To jest funkcja Smart Home, która daje możliwość podłączenia na przykład pod portu USB, podłączenia skanera. Tak, jest taki inteligentny port USB, który możecie dzięki tej funkcji podłączyć skaner, możecie podłączyć drukarkę, dysk sieciowy, no wszystko, co chcecie podłączyć do USB i będzie kompatybilne z tym routerem. Oprócz tego wspomniałem o usłudze Smart Home. Usługa Smart Home pozwala łączyć inne, inteligentne rozwiązania Fritza ze sobą. Dzięki temu tworzy jedną całość, inteligentny budynek, ale również możecie podłączyć różnego rodzaju urządzenia wspierające technologię Mesh, ponieważ technologia Mesh jest tutaj zaimplementowana. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Powiedziałem o Wi-Fi 5, ale Fritz wspiera WPA 3. To jest najnowsza aktualizacja oprogramowania, pozwala na wprowadzenie kluczy zabezpieczeń na poziomie szyfrowania WPA 3, co jest bardzo istotne, ponieważ Fritz już jest przygotowany na nową technologię. Oczywiście WPA 2 jest w tej chwili w przeważającej ilości połączeń Wi-Fi, aczkolwiek to powoli zapewne będzie się zmieniało. Dobra, rzucę okiem jeszcze na oprogramowanie, wróć na pudełko, które mam nadzieję podpowie mi to, czego ja nie powiedziałem jeszcze. W sumie to nie, w sumie to te wszystkie najważniejsze rzeczy powiedziałem. A, nie wspomniałem, że jest tu usługa Dual Band. Oczywiście jest usługa Dual Band, bo w przeciwnym razie nie uzyskalibyśmy tak wysokich prędkości Wi-Fi. Są też informacje o dodatkowych urządzeniach, takich jak właśnie te dekty, jak repeatery, jak aplikacje do Androida.
jak specjalne powerliny, czyli inteligentne gniazdka. I to są właśnie te urządzenia, o których ja cały czas mówię. Te urządzenia, które pozwalają wprowadzić naprawdę inteligencję do waszego domu, do waszego biura, a jednocześnie pozwalają wam zarządzać z pozycji jednego urządzenia tym wszystkim. Słuchajcie, router jest lekki, przenośny. Praktycznie rzecz biorąc, z racji tego, że jest LTE, możecie go wziąć wszędzie i podłączyć wszędzie tam, gdzie macie tylko tak naprawdę zasilanie. Po przeniesieniu tego routera gdziekolwiek macie wszędzie biuro. Oczywiście wszystkie funkcje takie jak na przykład wszelkiego rodzaju kreatory, diagnostyka bardzo zaawansowana systemu, czyli wszystkie te aspekty pozytywne, te dodatkowe rzeczy, które we wszystkich Fritzach były zaimplementowane, w tym urządzeniu również są wbudowane, również są dostępne. Także cóż Wam jeszcze mogę powiedzieć? Urządzenie jest uniwersalne. Dzięki temu routerowi zaoszczędzicie sporo pieniędzy. W małym biurze albo w strukturze domowej musielibyście mieć tak, powiedzmy w małym biurze, faks, centralkę telefoniczną, oczywiście router, jakiś telefon, który musicie podłączyć. Jeżeli jest to telefon VoIP-owy, to jakieś same te urządzenia VoIP-owe powinniście posiadać. Co jeszcze? No jakieś zabezpieczenie, kontrola treści, te sprawy. To jest jakieś dodatkowe urządzenie, serwer wydruku, kolejne urządzenie, centralka telefoniczna, żeby nagrywało połączenia przychodzące, które, no jakieś komunikaty, tak, jeżeli ktoś Wam chce jakąś wiadomość w firmie zostawić, również by się przydało. Tak naprawdę to jedno urządzenie spełnia wszystkie Wasze oczekiwania. Zobaczcie, kupicie jedno urządzenie, oszczędzacie na 5-6 innych urządzeniach. Ale to urządzenie jest dedykowane do małych firm, bo duże obciążenie. Dla dużych korporacji to tutaj to urządzenie nie jest przeznaczone do tego typu rozwiązań. Ale małe biuro, słuchajcie, zresztą inaczej powiem. Duże korporacje mają zupełnie inne środki finansowe na dział informatyki. A małe biuro, jakie są małe biura? Jakiś pośrednik finansowy, pośrednicy nieruchomości, tego typu kancelarie adwokackie, jakieś zakłady, no takie małe biura, słuchajcie, ale również w tej chwili bardzo duża część sprzedaży przeszła do internetu. Bardzo duża część tej sprzedaży, która była wcześniej lokalnie, jest w tej chwili w internecie i tym trzeba zarządzać. Także trzeba było na szybko stworzyć takie mikrobiura, czasami nawet w domu, takie mikrobiura, które zarządzały na przykład wysyłkami, zarządzały zamówieniami, marketingiem i tak dalej, reklamą. Słuchajcie, tutaj ten router odpowiada na wszystkie wasze oczekiwania. Naprawdę.
I nie musicie nic więcej stosować, żadnych dodatkowych urządzeń, ponieważ wszystko wbudowane jest tutaj. Oprócz tego jest cały moduł dotyczący VPN-a, dzięki temu możecie połączyć się, stworzyć całą wirtualną sieć w oparciu o Fritzy. Jeżeli macie większe potrzeby, to technologia Mesh też jest. I szereg różnego rodzaju ciekawych zastosowań, które są wbudowane w tym routerze. Jak dla mnie? Ja zawsze polecałem Fritza z racji tak bardzo bogatego oprogramowania. Słuchajcie, nie dość, że jest to urządzenie bardzo stabilne. Bardzo stabilne. Ja od paru lat korzystam z routerów Fritza i naprawdę jest to bardzo stabilne urządzenie. Bardzo fajnie rozbudowany moduł diagnostyki LTE, co ułatwia mi niesamowicie na przykład sprawdzanie anten. Tutaj zachęcam do zerknięcia na mój film właśnie odnośnie anten kierunkowych. Nakręcałem ten film we współpracy z firmą Dipol. Znaczy firma Dipol udostępniła mi anteny, które ja Wam zaprezentowałem na poprzednich filmach. I też dzięki Fritzom mogłem te anteny przetestować. Tam jest specjalne oprogramowanie diagnostyczne do anten, do połączeń ogólnie LTE i to bardzo obrazowo pokazuje, jak to połączenie wygląda, jakie macie warunki techniczne i jakie możecie osiągnąć prędkości, jak daleko znajdujecie się od nadajnika i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę cała masa tych ustawień. Oprócz tego, słuchajcie, urządzenie nie zawiesza się, działa stabilnie, oferuje Wam znacznie więcej możliwości, które potrzebujecie. Jakieś radia internetowe, podcasty, możliwość podłączenia inteligentnych rozwiązań, to wszystko powoduje, że tak, albo możecie z tego skorzystać, a jeżeli z pewnych funkcji nie chcecie skorzystać, możecie je po prostu wyłączyć. Aczkolwiek nie ma takiej potrzeby, żeby dokupować jakieś moduły, co na przykład bardzo często w takich urządzeniach bardzo wysokich półek właśnie ma miejsce. Potrzebujecie jakiś moduł i musicie go dokupić i za naprawdę duże pieniądze potem dokupujecie. Samo urządzenie kosztuje swoje pieniądze, a potem dokupujecie różnego rodzaju moduły, które pozwalają na rozszerzenie tej pracy, no i płacicie kolejne pieniądze. Nie, tutaj wszystko wbudowane jest w tym routerze, także możecie z niego śmiało korzystać. Ja osobiście router Fritza polecam, model 6850 LTE również polecam. Tak wygląda urządzenie, tak wygląda pudełko. W środku zasilacz, kabel ethernetowy, to wszystko. I to wystarczy, słuchajcie. I to wystarczy, żeby stworzyć rewelacyjne biuro, żeby stworzyć rewelacyjną infrastrukturę w małym domu.
W domu, w małej firmie, w małym biurze, w ten sposób miałem to powiedzieć. Raz jeszcze polecam, ale to jest moja opinia. Ja czekam na Wasze opinie, na Wasze komentarze. Dajcie znać, czy również stosujecie routery Fritza, ogólnie rozwiązania Fritza i co o nich sądzicie. Ja swoją opinię przedstawiłem, poleciłem, teraz czekam na Waszą aktywność. Mam nadzieję, że będziecie aktywni, że napiszecie troszeczkę więcej, albo napiszecie mi coś, czego ja nie powiedziałem. Słuchajcie, ten film też nie chciałbym, żeby był za długi, dlatego też tak ogólnikowo i dość krótko go przedstawiłem, dlatego że Fritz ma tyle różnego rodzaju ustawień, możliwości, konfiguracji, że przedstawienie teraz tego wszystkiego naraz to zajęłoby mi naprawdę dużo czasu. Dlatego też możemy mówić w ten sposób, że te najfajniejsze funkcje, najciekawsze, według mnie oczywiście, nakręcę na kanale jako osobne filmy. To będzie cały cykl styczniowy poświęcony Fritzowi. Ale jeżeli Wy macie jakieś pytania, zastanawiacie się, jak coś skonfigurować, jak coś uruchomić, coś Wam nie idzie, albo chcielibyście właśnie kupić takie urządzenie i chcielibyście zobaczyć, jak ta funkcja się sprawdza, dajcie znać, ja na ten temat nakręcę osobne filmy. I zrobimy taki cały cykl filmów o możliwościach Fritza. A są one na tyle duże, że niestety muszę je rozbić na kolejne filmy, bo znudziłbym Was takim jednym długim filmem i tak naprawdę nikt by z tego nie skorzystał. Także jeżeli chodzi o ten odcinek, bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam Was do kolejnych filmów, do aktywności, lajkowania, subskrypcji kanału i jednocześnie dziękuję Wam za to, że jesteście na moim kanale. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!